Mamy już mistrzostwa zaliczone dzięki rozegranej wczoraj konkurencji. Najlepiej wczoraj poleciał Ingo Trenti i brawo dla Ingo.
Durch die Außenlandung am ersten Tag ich ein bisschen was anderes machen musste als die Führenden, um überhaupt noch eine Chance zu haben. Und da habe ich mich für einen späten Abflug entschieden. Nachdem ich ja aus dem Norden wiederkommend selbst den Weltmeister eingeholt hatte und gemerkt hatte, dass er sehr zögerlich war, das fand ich zu zögerlich und bin auch an die Spitze gegangen und habe gedacht, nein, man darf nicht zu langsam fliegen.
Dzisiaj rozgrywamy czwartą konkurencję tych mistrzostw. Konkurencja klasyczna, prędkościowa w kierunku południowym, południowo-wschodnim. Jest niewiele chmur, zresztą zgodnie z prognozą. Od zachodu mają się warunki poprawiać.
Według tych prognoz, które ja oglądałem, to tam ma się ustawić taka konwergencja północ-południe z dobrymi warunkami, natomiast my polecimy prawdopodobnie na wschód, no gdzie oby się pojawiły jakieś chmury. No na razie jest bezchmurnie i słoneczko.
My mamy całkiem fajne wyposażenie elektroniczne w szybowcach, kalkulatory dolotowe, które nam liczą dolot. No nie biorą pod uwagę zmienności warunków, które my musimy już przykalkulować. No i jest to jakoś tak trochę, że trzeba mocno, mocno w powietrzu liczyć. Aczkolwiek sprzęt, który mamy, bardzo w tym pomaga, bo gdyby tego nie było, to spamiętanie wszystkiego, wyliczenie odchyłek wiatru na różnych bokach, dolotu przez punkt byłoby naprawdę masakrycznie trudne.